Witam wszystkich serdecznie z pięknej, zasypanej Gdyni. Nawaliło wczoraj tego śniegu. Po prostu piknie. Powiem wam tak, że taką zimę, tak śnieżną, to pamiętam z 15 lat temu. Nie wiem, młody miał 3 lata wtedy. To tu z dachu miałem tyle śniegu nazrzucane i tu z tego chodniczka, że tutaj, gdzie są borówki teraz, to była górka usypana i dzieci jeździły na jabłuszkach sobie. Teraz jakbym to sypał pewnie w jedno miejsce, zresztą tam w ogródku wcale mniejsza górka już nie jest. Sypał to w jedno miejsce, to pewnie byłoby to samo. Muszę wam powiedzieć, że dziś w nocy to nam wiatr nie pomógł. Nie, nie, nie. A sypać ma dalej. Patrząc po tych akumulatorach, to ze 20 cm śniegu lekko nawaliło. No ale panie, po to jest zima, nie? Od razu mi się przypomina taki fajny filmik jest na YouTubie. Domek w Karkonoszach. Sobie przekopcie odmęty YouTube'a. Bodajże tam jest pług na miniaturce. Włączcie sobie to. Rewelacja. Boki można zrywać. To samo jest u nas. Właśnie pług z tyłu przy ulicy przejechał i obstawiam, że u mnie na wyjeździe jest wielka mulda śniegu. No ale pierw trzeba opanować tutaj ten burdel, panie. Produkcji nie ma. Zresztą pogody na produkcję też nie ma. Ale dzisiaj to są jakieś przejaśnienia. Wczoraj po prostu łoiło i łoiło i łoiło. No dobra, ja tu gadu, gadu. A tu trzeba wachlować, panie. No dobra, do zobaczenia za chwilkę. No dobra. To najłatwiejsze mam zrobione. Panele produkują prąd, aż kable się grzeją. Żartowałem oczywiście. A teraz trzeba będzie przejechać w koło domu. Hi, hi.
No, tu o trzeciej się przebijałem do samochodu, bo po młodego musiałem jechać. Sobie studniówkę tak zaplanowali. I była to walka o ogień, powiem wam. No dobra. To działamy dalej. No to słuchajcie, witam po przerwie was. I mamy to. Tu górka rośnie. A ludzie chodzą na siłownię. Tak o. No. Było co robić. No, a tam przy ulicy taka mulda. Ciapek walczył dzisiaj. 3 razy przejeżdżali. No tu nawet piździ. Tu rano to myślałem, że nie wjadę, nie? A jak wróciłem. Tak to u nas wygląda. Taki klimat mamy. Wysokogórski nad morzem. No ale cóż, nic na to nie poradzimy. I wyjechać od nas w sumie nie problem. Gorzej z powrotem. Także tak to. Napiszcie, w którym roku to tak waliło śniegiem, jak ktoś pamięta.
No. Pewnie jakbym ten śnieg zsypał z dachu na jedną górę, to na jabłuszku pewnie dałoby się już jeździć. Zobaczcie, ile tego jest nawalone. A miało wiać i nie zwiało. Panele się u góry nie odśnieżyły. <clears throat> Ostatnio zawiało i zdmuchnęło. A tym razem nie. No ale dlatego są te. No dobra. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z zasypanej Gdyni. Powiem wam, że jak w nocy jechałem do Rumi, to wiem, dlaczego Finowie i Szwedzi jeżdżą na kolcach. No ale dobra. Dość marudzenia. Jeszcze raz pozdrawiam i łapeczka, i subik, jak ktoś nie subskrybuje. Na razie.